Dzisiaj jestem w Nowym Mieście Lubawskim i odwiedzę budynek starej wieży ciśnień oraz jeden z budynków nastawni kolejowych. Więc tak, zaczniemy od wieży ciśnień. Do tej wieży, jak widać, prowadzą takie dość strome schody, ale tu zarosło. Wieża ciśnień w Nowym Mieście Lubawskim została wybudowana najprawdopodobniej na pewno między 1902 a 1910 rokiem, kiedy to uruchomiono w mieście dwie linie kolejowe. Jedna z linii prowadziła z Iławy właśnie przez Nowe Miasto do Tamy Brodzkiej, do Brodnicy, a druga z Nowego Miasta do Zajączkowa. A jak widać, tutaj właśnie się zbliżamy do tego budynku. Ślizgo, a ja mam dość nieodpowiednie obuwie. No jak widać, główne wejście jest zamurowane. U góry jest tylko jedno małe okienko, także się tutaj do tego budynku nie dostanę. Aczkolwiek zanim zamurowano te wejście, no byłem tutaj kilka razy tam jako młodziak, bodajże nie wiem, z 15 lat temu. I z tego co pamiętam, było tam mnóstwo jakichś tam rur, jakichś tam zegarów, ciśnieniomierzy, wskaźników i tak dalej, i tak dalej. Obejdziemy, zobaczymy, co jest tutaj dookoła. Muszę się trzymać wszystkiego tutaj, co pod ręką, dlatego że mam bardzo ślizgie buty, a jest błoto tutaj. Jest bardzo ślizgo i nie chcę się zatrzymać a dopiero na dole koło Tesco. Bo jak ruszę, to tam się właśnie dopiero zatrzymam. Jakoś to idzie. Wejdziemy sobie chyba zaraz na dach tej wieży. O, jakoś się udało. I mamy dach tego budynku. I mała panorama Nowego Miasta. Mam nadzieję, że coś tam widać na kamerze. Na tym moim SJK-mie. No, całkiem fajny widok. Dawno tu nie byłem. Co do tego budynku jeszcze. Wieża ciśnień. Jak sama nazwa wskazuje, trzymano tutaj wodę, którą wykorzystywano, tak mi się wydaje, że wykorzystywano tą wodę stąd do napełniania kotłów w parowozach, a także do utrzymywania stałego ciśnienia W miejskich wodociągach. Wieża ciśnień tutaj nowomiejska wyszła z użytku prawdopodobnie gdzieś około roku 2000 lub nawet trochę wcześniej. W 2000 roku właśnie zlikwidowano kolej, linię kolejową przebiegającą przez Nowe Miasto. No i od tego czasu, jak widać, ten budynek stoi i niszczeje. No niedawno, pewnie z rok temu, no tam może z półtora wykarczowano tutaj ten lasek, ale jak widać natura zdobywa ponownie te wzgórze tutaj. No i z dołu praktycznie nie widać już tego budynku. Widać sam ten szczyt tutaj, sam ten gzyms. To by było na tyle chyba, jeśli chodzi o tą wieżę ciśnień. Teraz szybko teleportujemy się do budynku nastawni. I jestem właśnie już przy budynku nastawni. Właśnie druga nastawnia już jest sprzedana jakiemuś prywatnemu chyba właścicielowi, już jest wyremontowana i przerobiona w środku po prostu wszystko na mieszkanie, na dom mieszkalny. Ta jedna jeszcze się ostała i no i póki co stoi i niszczeje. No i jak widać też nasi nowomiejscy tutaj, tak zwani artyści, już też zdążyli to wszystko opanować. Wejdziemy sobie do środka. Chwilę wcześniej tutaj tylko byłem po to, żeby sprawdzić, czy nikogo po prostu nie ma, żeby się na jakiegoś bezdomnego nie nadziać. Zaczniemy sobie od piwnicy. Jakaś sowa. No to taka standardowa piwnica, jak wszędzie, nic specjalnego. Wszędzie pełno śmieci, butelek po piwie, energetykach i tak dalej. Tutaj chyba się znajdowała, tak mi się wydaje, kotłownia, bo tutaj mamy, jak widać, zasypany, zakopany syp do węgla. A tutaj, jak widać, ten czarna ściana, to wszystko wskazuje na to, że była tutaj po prostu kotłownia. Też wszędzie pełno śmieci, jakichś tutaj worków. Boję się nawet czegokolwiek w ręce wziąć, żeby jakiejś kiły nie złapać. Więc sobie wejdziemy wyżej. Na pięterko, znaczy na parter. Tutaj kolejne pomieszczenie. No, przykręcę trochę kamerę i trochę się do tyłu odchylę. Jak widać, mamy tutaj jakieś takie karabinczyki, prowadnice. Tutaj biegły wszystkie te liny do sterowania semaforami, do sterowania ustawieniem torów i tak dalej, i tak dalej. No i to pomieszczenie właściwie tylko do tego tutaj służyło. Jak widać tutaj na dole w ścianie mamy taką szczelinę i tutaj na zewnątrz wybiegały po prostu te wszystkie liny, które biegły właśnie i do semaforów, i do torów.
Idziemy sobie takie na pół piętro. Też jakieś takie pomieszczenie. No nic szczególnego, farba ze ścian odchodzi. Już ostatni pociąg właściwie przez Nowe Miasto przejechał 2 kwietnia 2000 roku, a całą kolej, to znaczy stację kolejową i tą linię po prostu kolejową biegnącą przez Nowe Miasto zlikwidowano 3 kwietnia, zamknięto 3 kwietnia, wyłączono z użytku. No i od tamtej pory budynek sobie stoi i niszczeje. Teraz sobie wchodzimy już na piętro do sterówki, czy jak to nazwać. Tutaj może przekręcę kamerę, o, będzie widać, jest taka podłużny otwór w podłodze. Nie pamiętam dokładnie, ale byłem tutaj, kiedy chodziłem jeszcze do szkoły podstawowej. Byliśmy na jakiejś takiej wycieczce tutaj, gdy jeszcze to funkcjonowało tam w latach 90. No i w tej tutaj była ustawiona taka, nie wiem jak to nazwać, dwa rzędy różnych takich dźwigni ze sprzęgłami i no tymi dźwigniami właśnie sterowano ustawieniem semaforów, ustawieniem torów, no i tak dalej, i tak dalej. Do tych dźwigni właśnie były przymocowane te liny, o których mówiłem wcześniej. Jak widać, no tak naprawdę praktycznie nic tu już nie zostało. Wszystkie te sprzęty, które służyły do sterowania tym wszystkim, zostały albo zdemontowane przez PKP, albo po prostu przez naszych miejskich złomiarzy. No, trochę przykry to widok, no dlatego, że no, miasto bez kolei to tak trochę inaczej. W tej chwili zamiast torów kolejowych, jak widać, może będzie widać przez okno tutaj, mamy ścieżkę rowerową. Myślę, że nie muszę tego komentować. Ścieżka rowerowa zamiast torów i pociągów chyba to nie potrzebuje żadnego komentarza. Tutaj jeszcze jakieś tam małe pomieszczenie. A, tutaj ubikacja się chyba znajdowała.
No, pamiętam tutaj jeszcze jakieś takie konsole z przełącznikami do sterowania oświetleniem i tak dalej, i tak dalej. Ale nic z tego już nie pozostało. Jeszcze jest... Spróbujemy wejść na dach. Zobaczymy, czy mi się to uda. Się kamera przestawiła. Nic specjalnego. Nie będę tu za długo siedział, bo wszędzie dookoła pełno domów. Ale wie. Też całkiem niezły widok stąd. Dobra, spadamy. Spadamy z powrotem. Tylko nie dosłownie spadamy. I cóż, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy urbex. Jeśli się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć.